Dobry wieczór. Tak jak wspominałem wcześniej, że do spawania finalnego miski potrzebuję wyspawać smoka. To akurat tak szybko poszło, że nie udało mi się tego nakręcić. Ale tu taki miałem zestaw pomiarowy miałem. Tu sobie można powiesić, dzięki temu można sobie też wycentrować mniej więcej. Tu trochę mi ściągło, ale o, tak było. No i trochę mi go przesunęło, ale nie będzie idealnie na środku, ale olej ma tutaj niedużo do gadania. No i tu mamy belkę. No i tu był pierwotny kształt, był tutaj. O, sorry. Tu pierwotny kształt, ale pojawiła się znikąd belka. Ale że nie chciałem ciąć belki, no to podciąłem miskę. Tutaj jest trochę lepiej, bo tylko ten narożnik. No ale trzeba było to zrobić, więc teraz przy pomocy belki wymierzyłem sobie tą blachę, którą mówiłem, że mi smutno, że będę musiał pociąć. No i ona wchodzi tutaj tak, o. Ładnie. No i tutaj omija. No i teraz do tego będę spawał resztę, czyli tą blachę z przodu. No tej blachy z przodu i tak muszę ściągnąć wszystko, więc no tu będzie najgorzej, bo tu trzeba zrobić jeszcze dekielek, ale to swoją drogą. Więc teraz przystępujemy do dalszych operacji i mam nadzieję, że temat miski będziemy mieć zamknięty. Wiadomo, że jeszcze trzeba ją na gotowo obspawać, ale to już będzie przyjemność w tym wszystkim przedsięwzięciu całym. Jest z nami Andrzej jeszcze. Patrz, Andrzej.
To ja.
A więc jesteśmy na takim etapie. Tu zostały wycięte elementy drogą dopasowania, to już wam pokazywałem. No pierwotny plan był, żeby to wyglądało tak, ale to nie będę się powtarzał już. To wypieprzamy, znaczy rzucamy. No i tak. Tu pierwotny kształt był taki, ale mi się nie podoba, bo za dużo przełamań i tu też by trzeba je robić, a niekoniecznie pasuje je tutaj robić. Więc po prostu zdecydowałem, że utnę to ładnie na prosto. I tą blachę, którą już nagiąłem, ale ją znowu wyprostowałem, wkomponuję tu ładnie tak, o. Wyobraźcie sobie, że jest ładnie. Użycie wyobraźni. O, ja używam. Jest ładnie, nie? No i tu się cyk, cyk z spawareczką ładnie. No i odpad z tej blachy użyjemy. A może zmienię rękę, tą prawą to jednak lepiej się trzyma. Odpad z tej blachy, odcinając tutaj, użyjemy do zaślepienia tutaj tego miejsca, ponieważ w tym miejscu jeszcze jest belka. Dlatego dobrze będzie wsunąć ją pod. Tutaj z obliczeń matematycznych uzyskałem złe wyniki, więc no niestety będzie musiała zostać naniesiona poprawka. Ale dobrze się to składa, bo pokrywa się to z tą linią, więc będzie mi to łatwiej przeprojektować na konguderze, żeby następna miska była już cycuś glancuś. No i co? Ten kawałek gdzieś zapuściłem w garażu, ale też go mam. I będzie można go połączyć coś w ten deseń.
Z tym kawałkiem tutaj. No i razem wszystko elegancko się zamknie. Może nawet tutaj zrobię pod kątem, nie będę wycinał. No i w każdym razie no zaczyna to nabierać kształtów i nie jest to kształt kału. No, smok został wyspawany. Nie będę zbliżał, bo są brzydkie spawy, więc musicie magię telewizji podziwiać, że są piękne. Bo z daleka są ładne. No i smok jest wyspawany metodą prób i błędów i innych dziwnych rzeczy. No i jak już mamy to i to, to fajnie by było tą miskę już w końcu skończyć. Wymyślić, wiadomo, spływ oleju i spływ, <laughs> znaczy spust oleju i spływ oleju z turbo. To są dwie rzeczy, które jeszcze potrzebuję wymyślić. Oh. No ale nie udało mi się tego zrobić we wrześniu, bo jak to nagrywam, to jest 30 września, więc no niestety no nie udało się. No czasem tak jest, że się nie udaje. No i mi się właśnie nie udało teraz. Dobry dzień, witam was ponownie. Dla was to chwila, tak jak powiedziałem, a dla mnie to cały tydzień. Tutaj powstały... O, stwierdziłem, że lepiej będzie podciąłem, tak jak mówiłem. Tu już jest złapane. Tu jest drugi złapany. No, trochę ten. Cięte z ręki. To już teraz nie zamawiałem na laser, bo to już nie ma czasu, to trzeba lecieć z tematem. I tu jest kolejny. O, tego się dopasuje tutaj, tak o. Tu się przytnie, tu się dospawa i będzie dobrze. I tu mamy jeszcze wydruk w celach pomiarowych. I tutaj pójdzie jeszcze dekielek, ale nie pamiętam, gdzie go położyłem. W każdym razie no, prace postępują. Tu już zrobiłem próbny spaw na samej flanszy, żeby zobaczyć, jak idzie. I będzie dobrze, nie ma kolizji ze śrubą. Jest alimagancko. Tu jest nawet zeszlifowany, żebyście zobaczyli, że tak finalnie to będzie wyglądać tak. Oczywiście po wszystkich testach szczelności i innych głupotach. I mam przyszykowaną taką rurę, która jest ładniejsza w środku, gdzie nie będzie spawana, i brzydsza na zewnątrz, gdzie będzie spawana. Ale koleżanka szlifierka, która tam leży w bajzlu, naprawi nam wszystkie szkody. No good man. No good. No, jak pewnie widzieliście, wpadła mi blaszka tam do środka i musiałem obrócić silnik przy pomocy tego pięknego pręta i blaszkę odzyskałem. Ale teraz pospawam ją, trzymając ją palcem od spodu. Więc odkładam was tutaj na statyw.
Jesteśmy po paru dopasowywaniach i tu dopasowywaniach. No. Finalnie uciąłem z wysokości, bo już naprawdę mi się nie chciało tego dopasowywać, a to nie ma totalnie żadnego znaczenia w tym miejscu. O, jeszcze ciepłe, ła. No, tutaj będą doleweczki, ale czego drut spawalniczy nie jest w stanie zalać, to nie istnieje, nie? No i mamy zarys miski, mamy taki piękny. I to jest... O, ładnie się rozświetliło teraz. To jest dopiero połapane w zasadzie. Ale mamy już wszystkie blachy. Wszystkie. No i co? Lecimy dalej z tematem, nie?
Jak się uda. Zaczynają się pojawiać pierwsze ciągłe spawy. O, tu.
Nie można tego przesadzić.
Tu już ładnie zeszlifowane. Gdzieś tu.
Jak nie umiesz spawać, to musisz umieć szlifować.
Dokładnie.
O, elektroda.
Tutaj też już szlifowane. Fajnie to wygląda. Miska zaczyna wyglądać jak miska. Tu większa szpara, ale to się ładnie zaleje.
I ogólnie to szlifuję, żeby zobaczyć, czy pod spawem nie ma dziury tak naprawdę. A że poprawiam trochę estetykę, to swoją drogą.
No. Nie, to sporo poprawia estetykę. No dobra.
O, jak będę dachować, to przynajmniej miska będzie ładnie wyglądać.
Dokładnie. Jeszcze jak ją pomalujesz?
Na
Aerograf od spodu tylko.
O.
pewno ją pomaluję. Nie? Tu będzie ten.
Niech ci blaszkę zrobią, kurwa, tu zero skill tak na 4 grochach.
Przyjemy ją tutaj.
No.
Można by ją było nawet dać do malowania proszkowego.
Be my samurai.
Ha.
Andrzej jest dzisiaj DJ-em. Stan jest taki. Jest parę miejsc, gdzie nie skończyłem, znaczy więcej niż parę, bo na przykład tu, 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 ale muszę jej dać odpocząć i sobie też muszę dać odpocząć, bo nie chce mi się już, no. A że proces jest znany i lubiany dalej, no to już wiecie, co będzie dalej. A, mierzyłem. Pasuje teraz ładnie podcięcie do belki. A, tu w ręce mam smoka. Smoka się finalnie udało uspawać w tajemnym miejscu. Niektórym znanym, niektórym nie, ale nie będę mówił głośno. I ja tam byłem na takiej lepszej spawarce. No, jest jak jest. Sprawdzałem szczelność, jest szczelny. Tu się szlifnie, tu się poprawi i będzie dobrze. No i smoczek, wiadomo, że ląduje tam w środku. I tak się sytuacja przedstawia, że teraz zaczniemy czyścić komorę silnika, żeby ją pomalować, bo jest zardzewiała, bo mi się kiedyś eksplodował płyn hamulcowy z pompy tej elektrycznej. Tam jest duże ciśnienie, no i tam się to bardzo brzydko zrobiło. No i tu do kompletu. I tym akcentem kończymy i mam nadzieję, że zabieramy się już do fajniejszych rzeczy. Nie wiem, czy tego słupka chyba będę rozbierał, żeby co? Żeby go trochę, wiesz, przejrzeć, sprawdzić, nie? Tu się wzmocni, tu się nie wzmocni, tu się wymieni coś. Na pewno komplet panewy, pierścienie, panewki oporowe. Zobaczymy tłoki, zmierzymy tuleje. Może oddam wał do sprawdzenia. Chyba oddam jednak. Czasem lepiej wiedzieć. Tylko jak będę wiedział, to co z tego, jak będę musiał kupić inny wał. No nie wiem. Nie piszcie mi, że nie wytrzyma 500 koni, bo ja już to wiem. I zrobię tak, że wytrzyma. Nie bójcie się. Może nie 500, no ale jakbym przebił 400, to będę zadowolony. Choć już 300 w Sierrze jest bardzo dużo. I bardzo się trzeba namęczyć, żeby umieć tym jeździć. Także tym akcentem, ładnym silnikiem tutaj, akurat z ładniejszej strony pospawanym, wsadzam Was do smoka i widzimy się, mam nadzieję, w ciekawszych tematach, chociaż no, w innych na pewno.